Zadanie 32. Matura z matematyki 2020, zakres podstawowy. Dany jest kwadrat ABCD, w którym A ma współrzędne 5 i minus 5 trzecich. Przekątna BD tego kwadratu jest zawarta w prostej o równaniu y równa się 4 trzecie x. Oblicz współrzędne punktu przecięcia przekątnych A i C i B i D oraz pole kwadratu ABCD. Czy mamy podaną prostą o równaniu y równa się 4 trzecie x. Czy to jest przekątna BD jest oparta na tej prostej. Czyli od razu zaznaczymy sobie tutaj na tym rysunku pomocniczym, którym wcześniej zrobiłem. To jest y równa się 4 trzecie x. My mamy teraz tak, znaleźć punkt przecięcia przekątnych A, C i B i D, czyli tutaj to będzie ten punkt. I nazwiemy sobie punktem E, czyli szukamy ten punkt E oraz pole kwadratu ABCD, czyli musimy obliczyć też pole całego dużego kwadratu. Zaznaczymy sobie go tutaj kwadrat. Pytania. No i co tutaj mamy? Mamy podaną prostą i podany punkt A. Ten punkt A też sobie zapiszemy. Z 5 minus 5 trzecich. No i tutaj jedną z kluczowych takich wskazówek, które możemy tutaj wziąć, skorzystać, to z warunku, kiedy dwie proste, prostopadłe przecinają się pod kątem prostym i skorzystać ze wzoru na obliczenie współczynnika kierunkowego tej drugiej prostej. Czyli jeśli mamy podany współczynnik kierunkowy odcinka BD, stosując wzór na odcinek prostopadły do tego odcinka, możemy wyznaczyć współczynnik tej drugiej prostej. Czyli od tego zaczniemy. Dwie proste są prostopadłe, gdy współczynnik A1 razy A2 to się równa minus 1. Czyli nasz współczynnik A1 jest równy 4 trzecie razy A2 się równa minus 1. Podzielimy sobie go przez 4 trzecie, czyli A2 to będzie współczynnik minus 3 czwarte. Tak, czyli wiemy, że współczynnik kierunkowy tej drugiej prostej to będzie minus 3 czwarte x, ale nie znamy jeszcze drugiego parametru, czyli nie znamy współczynnika b.
W jaki sposób możemy obliczyć współczynnik b? Po prostu podstawiając pod to równanie nasz punkt A, bo mamy podany punkt A, więc podstawiamy punkt A pod ten wzór naszej prostej, czyli to będzie minus 5 trzecich równa się minus 3 czwarte razy 5 dodać b, czyli to będzie minus 5 trzecich. Przeniesiemy sobie to na drugą stronę od razu i wymnożymy, czyli 3 razy 5 to będzie minus 3 czwarte razy 5 to będzie minus 15 czwartych. Przenosimy na drugą stronę ze zmienionym znakiem, czyli to będzie plus 15 czwartych i to się równa nasze b. Musimy tutaj dodać te dwa ułamki, czyli do wspólnego mianownika doprowadzić, czyli najbliżej będzie do dwunastki, czyli pomnożymy pierwszy razy 4, czyli będzie minus 20 dwunastych, dodać ten drugi pomnożymy razy 3, czyli 45 dwunastych się równa b. Czyli wychodzi z tego, że b równa się minus 20 do 45, to jest 25 dwunastych. Czyli już teraz możemy napisać sobie wzór tej drugiej prostej. I on będzie miał następującą postać: minus 4 czwarte x dodać 25 dwunastych. No i teraz mamy obliczone prostą przechodzącą przez odcinek AC, czyli naszą przekątną kwadratu. Mając teraz dwie proste, wiemy, że one przecinają się w punkcie E, tak? Więc jeśli chcemy, a punkt E to jest punkt przecięcia tych dwóch przekątnych naszych i gdy podstawimy obydwa te równania do układu równań, wtedy poznamy punkt przecięcia tych prostych. Czyli podstawiamy pod układ równań. Czyli pierwsze równanie to jest równe y 4 trzecie x. Drugie równanie minus 3 czwarte x dodać 25 dwunastych. Możemy tutaj zastosować metodę podstawiania, czyli podstawmy sobie pod y, pod to drugie równanie. Ja już nie będę przepisywał tego układu równań. Oczywiście teoretycznie powinno się tak robić, ale tutaj to pominę. 4 trzecie x, jeszcze raz ostatni raz przypiszę, potem podstawiał tylko 4 trzecie 4 trzecie podstawiamy zamiast y 4 trzecie x, to się równa minus 3 czwarte x plus 25 dwunastych. Przenosimy x na jedną stronę. 4 trzecie x dodać 3 czwarte x, 20 równa się 25 dwunastych. No i obustronnie musimy tutaj pomnożyć to przez 12, aby pomnożyć przez 12, aby pozbyć się tych ułamków. Czyli tutaj będzie nam 4 trzecie razy 12 to będzie 16x, dodać 3 czwarte razy 12 to będzie 9x i równa się 25 dwunastych razy 12 to będzie 25. Z tego wyliczamy, że to jest 25x równa się 25, czyli wiemy, że nasze x jest równe 1. Czyli w tym momencie wyliczyliśmy sobie naszą współrzędną przecięcia x-ową, ale musimy jeszcze obliczyć y-ową, czyli podstawiamy pod równanie, możemy to pierwsze, czyli y równa się 4 trzecie razy 1, czyli po prostu y równa się 4 trzecie. Czyli w tym momencie mamy już współrzędne punktu E, czyli przecięcie tych dwóch przekątnych, czyli to będzie punkt 1 i 4 trzecie. Mając teraz współrzędną punktu przecięcia E i mając współrzędne punktu A naszego kwadratu, możemy obliczyć ze wzoru na długość odcinka o końcach w punktach, po prostu obliczyć długość tego odcinka. Długość tego odcinka AE to będzie połowa naszej przekątnej. Czyli obliczymy sobie, że odcinek AE to będzie połowa przekątnej, 1 druga naszego przekątnej D. Nazwiemy sobie D. Podstawmy sobie pod wzór AE się pierwiastek, czyli tak mamy XB, czyli naszym tutaj będzie w przypadku XE, czyli naszym X-em E będzie jedynka, odjąć XA, czyli będzie minus 5 do kwadratu plus YE, czyli to będzie 4 trzecie dodać 5 trzecich. I to już to wszystko pod pierwiastkiem. Oczywiście do kwadratu tutaj. Czyli to nam wychodzi, że odcinek AE Jest to równe 1 minus 5 to jest 3, minus 4 do kwadratu to jest 16. 4 trzecie dodać 5 trzecich to będzie 9 trzecich, czyli to będzie 3, 3 do kwadratu to jest 9, czyli plus 9. Czyli wychodzi nam, że odcinek AE to będzie miał pierwiastek z 25, czyli to będzie 5. Tym sposobem wiemy, że odcinek AE to jest 1 druga D, czyli 5 to się równa 1 druga D. Mnożymy sobie to razy 2, czyli to będzie 10. Wiemy, że nasza przekątna ma długość D. No i mamy tutaj, możemy zastosować wzór na przekątną w kwadracie, a wzór na przekątną w kwadracie to jest a pierwiastki z 2. Czy podstawimy sobie to do tego wzoru, czyli 10 to się równa a pierwiastków z 2. Pomnożymy sobie to, podzielimy sobie to przez pierwiastek z 2, czyli to będzie 10 przez pierwiastek z 2 równa się a. A to się równa 10 przez pierwiastek z 2, pomnożymy sobie to przez pierwiastek z 2 przez pierwiastek z 2, aby usunąć niewymierność, czyli to będzie 10 pierwiastków 2 przez 2, czyli to będzie 5 pierwiastków 2. Tym sposobem mamy obliczony bok kwadratu, czyli nasz bok kwadratu jest równy 5 pierwiastków z 2. Czyli teraz podstawiamy, musimy tylko wyliczyć, zostało nam do obliczenia pole tego kwadratu, czyli pole kwadratu to jest a kwadrat, czyli pole kwadratu, czyli 5 pierwiastków z 2 do kwadratu, to się równa 5 razy 5 to jest 25, 25, pierwiastek z 2 do kwadratu to jest razy 2, czyli to się równa 50. Czyli mamy odpowiedź, że pole naszego kwadratu równa się 50, a współrzędne punktu przecięcia przekątnych AC i BD są równe 1, 4 trzecie. Na tym jest koniec zadania.